Siemaneczko, tutaj Vanizh. Dziś chciałbym was poinformować, że mam coraz mniej czasu, przez co nie będzie filmów za dużo. I no, dlatego będę odpalał się na Twitchu co jakiś czas. Zazwyczaj pewnie wieczorem, może czasami wcześniej, z rana na przykład, z rana u mnie to 12. Ale nie wiem. Powód jest taki, że no Twitch mi pozwala więcej, tak? Nie krzyczy na mnie, jak puszczam muzykę na przykład, bo YouTube tak robi. I te streamy będą o wiele lepsze niż kiedykolwiek robiłem na YouTubie czy gdziekolwiek. Nawet lepsze niż filmy. Wszystko tak ustawiłem ładnie, że naprawdę aż szkoda gadać, nie? Szkoda gadać, musicie przyjść i zobaczyć, założyć konto na Twitchu, ponieważ Twitch to fajna, fajna, fajna strona, naprawdę polecam. Ja już tu ledwie zipię, nie? Jestem niewyspany, ale gdzieś muszę też zapierdalać zaraz, więc jakby no. Będzie fajnie. Mam nadzieję, że widzimy się na streamie. Do zobaczenia. Eluwina.